I to znowu ja, Gabi Arti i dzisiaj nagrywam rysunki mimo długiej przerwy.
Dzień dobry, to znowu ja.
No, znowu. Dobra, e, rysowałam na odwrót. To, to. Dobra. Tu jest taka biedronka. I tu mi się jej twarz nie udała.
Po prostu robi dziubek do Adriana.
No, ogarnij się.
Umówmy się.
No to jest jej nos, a nie dzióbek.
<laughs> To chcę zasmarknąć.
<laughs> To ostrość nie chcę złapać. <laughs> No i tu miał być portret mojej e, oca, ale no, że jest taką niby bohaterką, to raz ma tu Miraculum, raz ma taką przypinkę, a raz ma kolczyk. A i ona miała zeza.
Let's burning on fire! <clears throat>
To jest taka marinetta, to nie wygląda dwa koty i to jest taki, to jest taki jeden styl. Teraz będzie taki...
A, i ten kot, ten kot to jest po prostu ten plag się wcze wczepił w kota, o tak.
Mhm.
No.
Ona nie wiedziała, że to black. Black. No.
A ta druga to Tiki.
To jest jeden styl. A, a tu jeszcze jest taki nieudany rysunek. To jest taka smutna baba z kotem. A i tu jest w końcu ten mój drugi styl. I ten, yy, zainspirowałam się nim z obrazku z internetu, bo taka Marina trzymała kota, to ja sobie wymyśliłam, że to ja będę siedzieć sobie tak na ziemi, w takim ubraniu i trzymać kotka, który ma tutaj takie włosy. No, o, i tu mam trzy wyrwane kartki i to będzie wtedy na tyle. Um, tu jest właśnie moja, mój kwami, nazywa się Patty, bo nie wiedziałam jak ją z...
Panty.
Panty, bo nie wiedziałam jak ją nazwać. Faktycznie.
Sama zapomniałaś, jak nazywałeś swoje kułajcie.
Mm. Kwami. No i ona tak wygląda ogólnie, to jest taka pantera. Tu jest właśnie ta, ona, tylko że ona ma kolczyki, tylko że nie widać.
Ona, czyli...
Moja oca. A i ona jest w ogóle ogólnie do nazwania przez was. Tylko że e, spodziewałam się, że nie będzie żadnych e, tych e, no, komentarzy, bo i tak już mnie nie oglądacie, no ale chciałam chociaż pokazać te rysunki. Sorka za dźwięki w tle, ale
Sorry, ale jest wcześnie rano.
no. Tu jest taka ten moja właśnie ta opcja. Ona jest do nazwania, jak mówiłam przez was. I ona jest y, zrobiona, tylko że nie wiem w kim.
I tutaj jest ona ze swoim koniem. To wygląda jak trzecia na, faza naćpania, ale ona upuściła lód jakoś tak. Mm.
A to wygląda, jakby miała wszystko w dupie i się patrzyła na siebie.
I ona się patrzy na loda, tu jest taki lód.
A myślałem, że ona tam trzyma.
Ona jest takie... Mm.
Myślałem, że ona tam trzyma lusterko i ma wszystko w dupie, ogląda siebie.
<laughs> No i to na tyle. Mam nadzieję, że w ogóle chociaż jeden komentarz będzie. No, dobra. To pa!
I jedna łapka w górę nie ode mnie.
<laughs>